Cześć! W tym materiale przedstawię Wam domowy poradnik, jak umyć okna, ale jeśli niekoniecznie jesteście profesjonalistami. Sprzęt, który widzicie teraz na ekranie, to myjka, ściągaczka, ściereczka i płyn. To minimum, czego potrzebujecie do mycia okien. Link do kompletnego zestawu znajdziecie w opisie filmu. Dodatkowo możecie wyposażyć się w gąbkę do wyczyszczania trudniejszych zabrudzeń, skrobak do usuwania od naprawdę trudnych zabrudzeń lub naklejek, szczoteczkę do wyczyszczenia zakamarków oraz wiaderko do przechowywania wody z płynem. Najpierw nalej trochę wody do wiaderka lub do innego naczynia, które masz. Następnie dolej trochę płynu. Zamocz myjkę w wiaderku i odsącz wodę. Nałóż na myjkę trochę płynu. Zamocz ściereczkę w wiaderku i wykręć, aby była tylko lekko wilgotna. Wyczyść dokładnie całą ramę wilgotną ściereczką. Kanał działa dzięki Winshop, sklepowi, który zapewnia profesjonalny sprzęt do mycia okien i elewacji. Znajdź więcej na winshop.pl, winshop.le. Zakamarki możesz wyczyścić szczoteczką. Umyj całą szybę myjką, nie pomijając żadnego miejsca. Wytrzyj rant, z którego będziesz rozpoczynać ściąganie. Przyłóż ściągaczkę i jednym równym ruchem ściągnij wodę z szyby. Wytrzyj ściągaczkę pomiędzy ściągnięciami. Pozostałości wody w narożnikach wytrzyj suchą ściereczką. Jeśli pojawią się trudniejsze zabrudzenia, możesz użyć gąbki lub skrobaka. Jeśli obawiasz się kilku kropel na podłodze, możesz rozłożyć ręcznik. Jeśli posiadasz parapet, wytrzyj go na koniec. No i koniec. Dajcie znać w komentarzach, czy się udało.